Od 19 stycznia do końca miesiąca ostrowska młodzież szkolna miała ferie zimowe. Jak zawsze Miejski Dom Kultury zadbał, by dzieci, które zimowy wypoczynek spędzały w mieście, nie mogły narzekać na nudę. Tegoroczne ferie rozpoczęły zajęcia naukowe prowadzone przez Akademię Rozwoju i Twórczej Edukacji Planet Arty z Łodzi. 21 stycznia z dziećmi spotkał się Roman Holz, aktor i pedagog, od wielu lat związany z Teatrem Lalka w Warszawie. Podczas zajęć uczestnicy dowiedzieli się, czym jest teatr lalek i jak można grać bez słów. Poznali różne rodzaje lalek teatralnych, ich budowę oraz sposoby animowania. Inaczej gra się pacynką, jawajką, marionetką czy kukiełką. Mimo iż lalka nie posiada szczegółowych cech postaci obrazujących m.in. emocje, można je nadać poprzez właściwą animację. Dzieci miały okazję poczuć się jak prawdziwi lalkarze i aktorzy. Wcielały się w różne postaci, nawet same tworzyły teatralne lalki. Na zakończenie zajęć chętni mogli zaprezentować zdobyte umiejętności i wystawić własne przedstawienie. Wystarczy kawałek szyby i farba akrylowa, by stworzyć oryginalne i niepowtarzalne dzieła. Warsztaty malowania na szkle poprowadziła Jolanta Szulborska, instruktorka plastyki Ostrowskiego Ośrodka Kultury. W zajęciach udział wzięły dzieci w wieku od 7 do 12 lat. Uczestnicy poznali podstawowe zasady wykonywania malowidła na szkle oraz przygotowali własne dzieła. Najpierw na białej kartce szkicowali wzór, po czym odrysowywali go na szklanej szybce. Później wystarczyło wypełnić kontury kolorowymi farbami.
Na tych, którzy chcieli poprawić swoją dykcję, czekały zajęcia emisji głosu pod okiem animatora teatralnego Emilii Krupy. Wprawki głupawki, bo tak nazywały się warsztaty, uczyły niełatwej w końcu sztuki ładnego mówienia. Kluczem do poprawnego wysławiania się jest odpowiednia dykcja, ton głosu i oddech. Dzieci dowiedziały się, jak kontrolować oddechy, jak dobrze intonować i akcentować słowa. Nie zabrakło czytania wesołych wierszyków z trudnymi do wypowiedzenia łączeniami wyrazowymi oraz pułapkami fonetycznymi.
Warzy żaba smar. Pełen smaru gar. Z wnętrza gara bucha para, z pieca bucha żar. Tak? Smar jest w garze, gar na żarze, wrze, na żarze, smar. I tu mamy po prostu, wylewa nam się.
Osoby, które interesują się kosmetologią i makijażem, mogły wziąć udział w studiu wizażu. Zajęcia odbyły się w dwóch turach. Na pierwszych omówiona została pielęgnacja skóry, na następnych uczono się sztuki makijażu.
Beata Staśkiewicz, konsultantka firmy Mary Kay, tłumaczyła uczestnikom, jak dbać zarówno o młodą, jak i dojrzałą cerę. Twarz to szczególny element ciała, który stanowi wizytówkę naszej osoby. Warto więc poświęcić czas na jej pielęgnację. Najważniejsze jest oczyszczanie i nawilżanie kosmetykami dostosowanymi do wymogów naszej skóry. Szczególną uwagę należy poświęcić cerze suchej i skłonnej do wyprysków. Osoby, które skorzystały z zaproszenia Miejskiego Domu Kultury, miały okazję przetestować maski, toniki i kremy do twarzy. Kolejne spotkanie w ramach studia wizażu poświęcone było make-upowi. Panie dowiedziały się, jak przygotować skórę do malowania, jak prawidłowo dobrać podkład do tonu cery i jak za pomocą kilku makijażowych trików ukryć mankamenty urody. 27 stycznia w sali kinowej Miejskiego Domu Kultury dzieci bawiły się przy muzyce. Animatorzy Emilia Krupa i Hanna Sasinowska przygotowały dla maluchów wiele ciekawych atrakcji, takich jak gry, tańce czy wspólne śpiewanie. Za oknem brakowało śniegu, ale nie przeszkodziło to w wesołej zabawie, kiedy płatki śniegu zastąpiły kolorowe balony. Tradycją ferii w mieście są interaktywne przedstawienia teatralne, które gromadzą szerokie grono młodych miłośników bajek. Aktorzy ze studia małych form teatralnych Artres Krakowa wystawili spektakl o Królowej Śniegu na podstawie baśni Hansa Christiana Andersena.
Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, żył czarodziej. Nie był to jednak dobry czarodziej. Pewnej ciemnej nocy wyczarował lustro.
Lustro było bardzo, bardzo dziwne. Wszystko, co było piękne i dobre, w jego odbiciu stawało się bardzo brzydkie i bardzo złe. A wszystko, co było złe i brzydkie, stawało się jeszcze brzydsze i nie miało żadnej wartości. Pewnej ciemnej nocy lustro wypadło z rąk czarodzieja na ziemię i rozbiło się na tysiące okruchów, które pofrunęły daleko w świat. Gdy fragment lustra wbił się komuś w oko, działa się rzecz bardzo, bardzo dziwna. Człowiek ten nagle zaczynał widzieć wszystko na odwrót, bądź dostrzegać tylko te rzeczy, które były złe. Najgorzej jednak było, gdy fragment lustra wbił się komuś prosto w serce. Wiecie, co się wtedy działo, kochani? Serce takiego człowieka stawało się wówczas wielkim kawałkiem lodu.
Historia opowiadała o losach dzieci, Kaja i Gerdy, dwójki przyjaciół. Pewnego dnia odłamek diabelskiego zwierciadła trafił chłopca w oko i serce, przez co grzeczny Kaj zmienił się nie do poznania.
Ałaj! Coś wpadło mi do oka, boli.
Pokaż, pokaż oko, Kaju, pokaż!
Zostaw mnie! Nic mi nie jest, nie widzisz? <laughs> Ale ty brzydko wyglądasz. A ta książeczka to jest dobra dla małych dzieci. Sama sobie ją czytaj.
Ale Kaju!
Kaju! Jak będziesz beczeć, to wytargam cię za włosy, rozumiesz? Czego ode mnie chcesz? Daj mi spokój! Idę spać, o.
Kaju!
Nie, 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 nie.
Chłopiec wbrew ostrzeżeniom przywiązał swoje sanki do powozu nieznanej damy i odjechał w nieznane z królową śniegu, władczynią lodowatej krainy, której obce były jakiekolwiek ciepłe i serdeczne uczucia. Gerda ruszyła więc na poszukiwanie swojego przyjaciela.
Mam dla ciebie smutną wiadomość. Już można. Gerdo, chłopiec, o którym opowiadał ci kruk, to Olaf, mój przyjaciel. Kruk się po prostu pomylił.
W takim razie będę musiała go dalej szukać.
Nie, poczekaj, Gerdo, nie odchodź. Nie odchodź. Proszę, nie idź jeszcze. Zostań chwilę. Proszę. To dla ciebie. Królewska złota chusta.
Dziękuję, królewiczu.
Nie ma za co, i tak mi nie pasowała do srebrnego.
Teraz na pewno dotrę do Królestwa Królowej Śniegu.
Ty chcesz iść do Królestwa Królowej Śniegu?
Ja muszę.
Ty możesz zamarznąć, Gerdo!
Nie martw się.
Wiem. Mam jeszcze jeden pomysł. Dostaniesz ode mnie królewską złotą karetę i szóstkę wspaniałych, szybkich koni.
Dziękuję, królewiczu. Dziękuję ci.
Nie ma za co.
Do widzenia. Do widzenia, królewiczu.
Jedź, Gerdo, i ratuj Kaja.
Kaju, co ci jest?
Nie ko?
Kaju.
Kaju! Kaju, co ci? To ja.
Ale mi zimno.
Kaju, to ja, nie poznajesz mnie?
Gerdo, to ty?
Kaju.
Co się stało? Gdzie my jesteśmy?
Musimy stąd uciekać, chodź. Szybko, Kaju.
Ale Gerdo, nie wiem, co się dzieje. Moje nóżki są jakby z lodu.
Chodźmy. Chodźmy szybko, Kaju, zanim wróci królowa śniegu.
Powoli, Gerdo, powoli!
Kaju, szybko!
Spektakl niezwykle podobał się młodej publiczności. Dzieci tańczyły i śpiewały z aktorami, odpowiadały na ich pytania i pomagały rozwiązywać zagadki. Świat grafiki poznali uczestnicy trzydniowych warsztatów, które poprowadziła Jolanta Szulborska. Grafika to obok rzeźby i malarstwa podstawowa dziedzina sztuk plastycznych, która umożliwia wielokrotne powielanie rysunku z uprzednio przygotowanej formy. Młodzież na kartkach papieru szkicowała projekty, które następnie przeniosła na specjalną gipsową płytę. Za pomocą narzędzi rytowała w gipsorycie swoje rysunki, pamiętając, że wyżłobione w matrycy linie i płaszczyzny pozostaną niewydrukowane. Gdy płytka została już odpowiednio przygotowana, wystarczyło pokryć ją czarną farbą i można było odbijać.
Po raz 10. w naszym mieście odbył się feryjny festiwal solówek i duetów. Już od dekady ostrowscy tancerze prezentują swoje umiejętności podczas cyklicznego przeglądu. W tym roku na scenie wystąpiło tylko 7 solowych wykonawców. Jury w składzie Emilia Krupa, Kinga Pochmara i Aleksandra Wilczyńska oceniało choreografię, poczucie rytmu i wykonanie układu.
Da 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 da. It's the motherfucking Eagle Double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. What? Top dog, buy them all, nigga, burn this shit up. DPGC, my nigga, turn that shit up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Thug niggas, drug dealers, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for sure. Slip my hoe a 44 when she got in the back door. Bitches looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this motherfucker just to swing in my hair. Bitch, quit talking, quit walking, you down what I said. Take a bullet with some dick and take this dope on this jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if your ass get cracked, bitch, shut your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you'll be relieving your stress.
Like the top of the whip, I snap attack, front to back, in this thing called rap. Feel like a shovel, rhyme double on a heavenly level. Bang the bass, turn up the treble. Radical mind, day and night all the time. 7, 4, 6, wise, divine, maniac, brainiac, winning the game. I'm the lyrical Jesse James.
Tancerzy podzielono na dwie grupy. W najmłodszej kategorii wiekowej najlepsza okazała się Monika Wiśniewska, a nagrody za zajęcie drugiego miejsca otrzymały Antonina Danelczyk i Anna Nurkiewicz. W grupie starszej miejsce drugie ex aequo zdobyły Amelia Andrzejczyk i Jadwiga Danelczyk. Z pamiątkowymi pucharami za zajęcie pierwszego miejsca z festiwalu wróciły Julia Sztandera i Zuzanna Kłosińska. Podczas zimowej przerwy odbył się także drugi festiwal muzyków, a feryjny wypoczynek zakończył maskowy bal kostiumowy.